To już się dowiedzieliśmy, jak pozyskiwać ze 120-letnich sosen nasiona, ale te nasiona musimy umiejętnie uprawiać i sadzić.
Wysiać.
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 <laughs> Wysiać. Tu mamy sadzonki dwuletnie.
To już jest sadzonka dwuletnia, to jest sosna dwuletnia. Yy, My nasiona pozyskujemy z tych szyszek, akurat z tej plantacji, potem je yy, z przechowalni dostajemy yy, i wysiewamy u nas na powierzchni. Yy, To jest akurat już sadzonka dwuletnia. Yy, Wysiewamy tych sadzonek dosyć, siewek dosyć dużo jest później z, z ara, bo jest około 15 tysięcy, wchodzi z hektara prawie półtora miliona. Ale później, żeby nie było za gęsto, musimy to przerzedzić.
Czyli to jest normalna praca rolnicza.
Musimy to normalne, tak, tak, to jest tak jak na działkach właśnie, uprawianie, tak, bo to po prostu przerzedzamy.
Uprawianie na działce,
Yy, Musi nam zostać na, na, na arze 10 tysięcy. Jednoroczna sosna też trafia do lasu. Możemy ją od razu, y, jak tylko po prostu jest okres wegetacyjny się zaczyna, y, posiejemy w jednym roku, na drugi rok, też w kwietniu, w marcu, zależy wszystko od pogody, jaka jest pogoda, y, sadzonkę wydajemy do lasu, a ta trafi w przyszłym roku, też na wiosnę, bo to już będzie taka sosna dwuletnia, piękna dwuletnia sosna.
ale takie młode, młode sadzonki, młode pędy nie są jakimś ulubionym pokarmem dla, dla zwierzyny?
No raczej są.
<laughs> Czyli też, też trzeba pilnować, też trzeba chronić.
Są, są. Y, To, to, to już to leśniczy u siebie na powierzchni pilnuje. Y, Ma różnego rodzaju y, jak to się nazywa, chyba repelenty y, i, i y, smarują czubki właśnie tych sadzonek, żeby tak, żeby nie zgryzały, żeby zwierzyna nie zgryzała to.
Aha, odstraszacze specjalne.
Bo, bo
Łosie się karmią takimi różnymi młodymi pędami.
yy, też, chociaż przyznam się, jak u nas był jeden łoś, to był bardzo grzeczny, nie uszkodził żadnej sadzonki, przeszedł ścieżkami, sobie po prostu poszedł. <laughs> Przeskoczył przez siatkę i poszedł.
Może pokażemy również y, inne y, drzewka. Tam, tam chyba jest plantacja buku, tak?
Znaczy to są, to, to mamy kilkanaście gatunków. Y, Tu akurat zaraz na, na sąsiednim parterze mamy y, buka. Y, Też sadzonkę, też dwuletnią. Też dwuletnią, mamy też starsze, ale to już są na innej powierzchni.
Gwda to nie tylko Ten fragment rzeki, który oglądaliśmy przed chwilą, ale również spiętrzenia. Tutaj są pozostałości po jakichś budowlach. Co to było?
Tak, no tutaj akurat jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, y, pozostałości po młynie. Y, Oczywiście możemy sobie dzisiaj wyobrazić, że tu gdzieś tutaj znajdowało się y, to główna część y, y, tego obiektu, a więc koło y, młyńskie, y, i której poruszały wody Gwdy.
Tak.
Dzisiaj po- jest to bardzo urokliwe miejsce. Sam tutaj wielokrotnie zarzucałem wędkę i wyciągałem przepiękne płocie i leszcze.
No bo woda natleniona, ryba tutaj w takim miejscu no musi przebywać i to ładna ryba, ma bardzo dużo pokarmu.
Musi.
Spadają owady z drzew, woda nanosi pokarm. No rosną te ryby tutaj jak na drożdżach.
No miejsce wspaniałe do wędkowania, urokliwe.
Wspaniałe, wspaniałe.
Yy, aż dziwny, dzi- dziwię się, że dzisiaj, tak, tak jest, że dzisiaj nie ma wędkarza.
Aż dziw, że nie ma wędkarza, tak? Ale jest coś takiego w wędkarstwie, że jak przychodzimy nad wodę, nie ma wędkarza, to od razu wyciągamy wnioski. Dziś ryba nie bierze. <laughs> Dziś ryba nie bierze, bo nie ma, nie ma wędkarzy, dziś ryba nie bierze.
Musimy tu wrócić jutro.
Nie, że nie ma ryb, tylko nie ma, nie bierze ryba dzisiaj pokarmu.
Miejsce piękne.
Piękne miejsce. Mamy padalca.
Tak, bardzo ładny okaz padalca. No tutaj akurat mamy go na, po prostu na łopacie, ale dlatego, że go właściciel przenosi w inne miejsce.
Przenosi w inne miejsce.
Nie żeby zrobić mu krzywdę. Może jak zabierzemy łopatę nawet, to zobaczymy go.
Tak. On schodzi z łopaty teraz, to przypomina dużą rosówkę.
Tak. No, daleko idące porównanie. A spróbujmy, może, może pokażę pyszczek w słońcu.
Mhm. No, tam się schował za łopatę.
Tak. A gdybyśmy łopatę spróbowali zabrać?
Do cienia. A może pan na sekundkę łopatę spróbuje? Bo on tam idzie.
O, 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 pięknie.
O, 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 o właśnie.
Wspaniale. Wspaniale.
O.
Ekstra.
Ekstra.